Helldivers dwa ogólnie było pretendentem do gry roku, tak na dobrą sprawę. Mam wrażenie, że dużo osób w to wierzyło, chociaż mieliśmy dopiero początek roku, ale pojawiało się dużo takich głosów. Było mówione o tym, że w ogóle Helldivers jest w pewnym sensie objawieniem gamingu double albo nawet triple A gamingu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jest to najlepsza gra, która jakby realizuje formę live serwisu, nie? Że ta gra pokazuje, jak powinien wyglądać live service. Overwhelmingly positive reviews na całym Steamie. No i dupa. No i jebło. No i wydarzyła się drama, wydarzył się tak zwany incydent. Incydent z Sony i łączeniem kont, w wyniku którego w tym momencie już ma mieszane opinie, bo gracze znowu zaczęli dawać pozytywne opinie, ale przez chwilę Helldivers miało overwhelmingly negative reviewsy. Nie umiem czytać słowa overwhelmingly, ale mniejsza z tym. I to wszystko za sprawą linkowania konta P S N. Tylko zauważyłem, że bardzo dużo materiałów na zagranicznym YouTubie przede wszystkim, bo szczerze mówiąc polskiego aż tak bardzo nie śledziłem w tej kwestii, zawiera dużo luk i nie do końca przedstawia całą i prawdziwą historię tego, co tam się tak dokładnie wydarzyło, więc my zaczniemy z zachowaniem chronologii wszystkich wydarzeń, gdzie zaczniemy w ogóle osiem lat temu nasz event i opowiemy o tym, co się dokładnie wydarzyło. Od czego się w sumie zaczęło? Może nie zaczniemy od tego, jak zapowiedziałem, co się wydarzyło osiem lat temu, ale od czego zaczęła się cała drama, co było tym punktem zapalnym, co było tą iskrą, która sprawiła, że całe grill, do którego zostało nalane zbyt dużo podpałki, wypierdolił po prostu. Helldivers dwa Account Linking Update. Ogólnie chodzi o to w grubszy, że na początku Helldivers dwa z powodu problemów technicznych w momencie odpalenia gry pozwalało na to, aby ludzie nie łączyli swojego Steama z P S N-em, aby grać w Helldivers. Mówią nam, że ten okres minął i że od tego momentu będzie konieczne połączenie swojego konta Steamowego z P S N-em, aby móc grać w Helldivers dwa. No i jak się pewnie domyślacie, graczom się to niezbyt spodobało, ponieważ gracze, no po pierwsze nie lubią tworzyć kont, których nie używają, a spora część mimo wszystko graczy Steamowych no nie ma konsoli, więc co za tym idzie nigdy nie miało P S N-a. Dla tych, którzy już mieli P S N-a, no to nie chce im się łączyć, chociaż dla nich to jest najmniejszy problem. Dodatkowym problemem dla tych, którzy mieliby stworzyć konto, nie jest tylko zrobienie paru kliknięć, tylko to, że Sony dość często w ostatnimi laty miała włamania hakerskie, w wyniku czego tracili mnóstwo danych i dane użytkowników były wykradane i to nie były jakieś jednorazowe incydenty, tylko tego było naprawdę parę. Warto może wspomnieć o tym, że w niektórych krajach w ogóle nie można założyć konta na P S N, a warto nadmienić, że te, że te kraje mogły jak najbardziej kupić Helldivers dwa na Steamie. Więc tutaj zaczyna się problem. Co jeżeli ktoś ma Helldivers dwa na Steamie i nagle ma połączyć konto P S N, a nie może w ogóle założyć tego konta na P S N-ie? No i zaraz do tego wszystkiego przejdźmy, ale ogólnie pojawił się główny zarzut, że ej, że przez pierwsze sześć miesięcy, e, Helldiversi nie wymagali tego P S N-a, że nigdy o tym nic nie było mówione i nagle z dupy oni twierdzą, że ej, bo to tak naprawdę było wymagane, ale, ale my to tymczasowo wygasiliśmy. No i ogólnie dużo osób w to nie wierzyło. Mnóstwo osób twierdziło, że to jest robienie w chuja i że nigdy takiego wymogu nie było. Cofnijmy się na początku osiem lat, do momentu, kiedy kontrakt pomiędzy Arrowhead Studio, czyli deweloperami gry, został podpisany z PlayStation. Sony dokładnie rzecz ujmując. Helldivers dwa było w produkcji osiem lat, ponieważ taka ciekawostka, jest ono robione na jakimś starożytnym szwedzkim chyba silniku i dlatego development gry trwał tak, trwał tak długo, ponieważ podobno silnik no, nie był zbyt przyjazny robienia tak, robieniu takiej gierki. Kontrakt z Sony został podpisany osiem lat temu i wtedy jeszcze ten kontrakt, y, ogólnie to jest Twitter C E O Arrowheadu, czyli studia odpowiedzialnego za produkcję Helldivers. Bo też musimy odróżnić dwie rzeczy, y, które często ludzie mylą i które są bardzo ważne w kontekście Helldiversów, więc może od razu o tym powiedzmy. Najczęściej za produkcję gry odpowiadają dwa główne trzony. Deweloperzy, czyli ci, którzy faktycznie robią gry, oraz wydawca, czyli ten, który najczęściej łoży kasę na produkcję gry, zajmuje się marketingiem oraz zajmuje się sprzedażą gry w samych sobie i to wszystkie decyzje sprzedażowe są zależne od wydawcy. Dodatkowo wydawca ma prawo do marki, czyli Helldivers dwa prawo do tego I P ma Sony, a nie Arrowhead. Gdyby kiedyś powstało Helldivers trzy, to teoretycznie Sony może powiedzieć, wiecie co, jebać was Arrowhead, fajnie, że zrobiliście dwójkę i jedynkę, ale w sumie już was nie potrzebujemy, Helldivers trzy będzie robił ktoś zupełnie inny i Sony ma absolutnie do tego prawo, ponieważ oni mają prawo do I P. Jednak w kontekście e, z historii Helldiversów najważniejsze będzie to rozróżnienie. Sony, czyli wydawca, odpowiada za takie rzeczy jak sprzedaż produktu, oni decydują, w jakich krajach będą sprzedawani i jakie są pewne rzeczy powiązane z tą sprzedażą. Zawsze podczas procesu deweloperskiego wydawcy proszą o jakieś dodatkowe rzeczy i to była jedna z tych rzeczy. Dyskutowaliśmy na ten temat i było powiedziane, że jest to ważne, żeby PlayStation miało przypisane swoje konto do tytułu, który jest online, co jest w ogóle dziwnym argumentem ze strony Sony, bo istnieje mnóstwo gier, które mają crossplay z grami Sony, a nie wymagają P S N-a. Niech pierwszym lepszym przykładem będzie Warframe, który nie wymaga żadnego linkowania swojego konta na Steamie. Co prawda Warframe ma oddzielnego klienta w ogóle i nie korzysta z klienta Steama, tylko Steam tak jakby pośredniczy, no ale nie zmienia to faktu, że są gry, które mają crossplay. Tekken osiem chociażby, też przytoczony przez Skill Drive'a. Zostało to zaimplementowane parę miesięcy przed wypuszczeniem gry. Gdzieś znalazłem tweeta, ale nie udało mi się do niego dokopać, że było to dokładnie sześć miesięcy przed wypuszczeniem gry. sześć miesięcy przed wypuszczeniem gry studio dowiedziało się, że będzie wymóg jednak, żeby P S N był. Początkowo ten wymóg miał być opcjonalny, a nie był, miał być faktycznie obowiązkiem, że tak to ujmę, ale dowiedzieli się sześć miesięcy przed wypuszczeniem gry, że jednak ten P S N ma być zaimplementowany. Kilka miesięcy w tym okresie między zapowiedzią a wydaniem gry zostało to wprowadzone. Kiedy serwery wybuchły na starcie gry, musiałem podjąć szybką decyzję. Tutaj w sumie Nie mówi o tym, że to on podjął tą decyzję, ale tak, to on podjął tą decyzję, chyba będziemy mieli na ten temat kolejnego tweeta, więc została podjęta decyzja po prostu, żeby odłączyć P S N-a, ponieważ to poprawiło zdecydowanie performance serwerów. I nie podłączali go z powrotem, ponieważ bardzo dużo, bardzo było duże, duże ryzyko, że gdyby to zrobili, to znowu serwery by wybuchły, a warto nadmienić, że w tamtym okresie dziewięćdziesiąt procent tak na dobrą sprawę negatywnych reviewsów powiązanych z Helldiversem to było właśnie narzekanie, że serwersy, że serwery nie działają i to było jak najbardziej słuszne narzekanie. No i w końcu Sony znowu wymusiło, by zrobić to połączenie, no i oni na to zupełnie nie byli przygotowani. Nawet mówili o tym, że na pewno będzie backlash z tego powodu. Był backlash, no i teraz znowu o tym rozmawiają. Ale ogólnie tak, od początku było wiadomo, że będzie wymagane to łączenie i ba, ono nawet na początku było w grze. I to nie jest tak, że ten C E O sobie to zmyślił, tylko zobaczcie, normalnie jest napisane, że requires third party account PlayStation Network. To ogólnie widniało przed premierą Helldiversów i parę godzin po premierze Helldiversów. To było jawne, nie było czegoś takiego, że ktoś na przykład zrobił preorder na Helldiversów i o tym nie wiedział. Ta informacja od samego początku była jawna. Mamy na przykład thready z siódmego lutego ze Steam Forum, które, w którym to ludzie dyskutują na temat właśnie P S N-a i łączenia P S N-a ze Steamem. I żebyśmy nie zrozumieli się źle, to ja tutaj nie bronię Arrowheada pod tym względem, że oni źle komunikowali i w ogóle źle to wszystko zostało przeprowadzone po tym, jak odłączyli tego P S N-a. Mi tutaj bardziej chodzi o to, że pojawia się bardzo dużo argumentów w sieci, że to nigdy nie było tak, że P S N był wymagany, tylko oni dopiero po tym backlashu dorobili taką ideologię, że to było kiedyś wymagane, ale w sumie to nie ma na to białka i tak naprawdę nigdy tego nie było. Było i funkcjonowało przez parę godzin po premierze gry, ale przez to, co się działo z serwerami, bardzo szybko padła decyzja, żeby to jednak uciąć i żeby po prostu do tego tematu nie wracać jak najdłużej się dało. I Arrowhead tutaj moim zdaniem spierdolił jedną fundamentalną rzecz, nie komunikowało tego, że P S N powróci. Jakby po prostu oni to odpięli i jakby oni sami o tym zapomnieli, że to było wymagane. Czy tak faktycznie było? Wątpię. Czy może Arrowhead liczył na to, że skoro gra odniosła taki sukces, to będzie taka dźwignia dla nich przetargowa, że powiedzą Sony, ej, zobaczcie, nasza gra cieszy się takim powodzeniem, no chyba nie musimy linkować tego P S N-a, nie? Może to było takie, takie myślenie, ale to są tylko domysły. Nie zmienia to faktu, że nieważne jaki był ich powód, żeby taką decyzję podjąć, trzeba ich jebać za to, jak to wyszło finalnie. I to nie jest tak, że Arrowhead jest tutaj totalnie bez winy, bo tak jak mówię, powinni komunikować od samego początku. Powinni może, nie wiem w sumie jak mieliby to zrobić, ale nie wiem, powinni może co jakiś czas przypominać, że ej, pamiętajcie, że to, że nie ma P S N-a zostało wyłączone tymczasowo, nie? Za każdym razem, kiedy były problemy z serwerami, powinni o tym przypomnieć. Od razu, kiedy serwery zrobiły się stabilne, powinni też przede wszystkim wtedy przypomnieć o tym, że ej, przypominam wam, że fajnie, że teraz mamy serwery stabilne, no ale ogólnie tą stabilność zawdzięczamy tego, że usunęliśmy wymóg połączenia P S N, a jednak tego wymagało od nas Sony, więc spodziewajcie się, że to prędzej czy później wróci. Zdecydowanie zawiog-, zawiodła komunikacja oraz planowanie i ktoś mógł powiedzieć, dobra, ale to czemu w ogóle podpisywali umowę z Sony, skoro Wiedzieli, że Sony to jest taka szemrana firma. I tutaj na ich obronę powiem, będąc trochę adwokatem diabła, że należy pamiętać, że Sony osiem lat temu było trochę inną firmą niż jest w dzisiejszych czasach. osiem lat temu, trochę dawniej niż osiem lat temu, ale to wtedy jeszcze nadal Sony żyło trochę pokłosiem tego eventu. Był ten słynny filmik od Sony, gdzie wiecie, Xbox po raz pierwszy wprowadził to, że wasze gry będą przypisywane do waszego konta na Xboxie, nawet fizyczne kopie, nie? I wtedy Sony wypuścił ten prześmiewczy filmik, gdzie po prostu jest instrukcja, jak na PlayStation cztery możemy pożyczać gry, wymieniać się grami ze znajomymi, po prostu dwóch panów przekazuje sobie pudełko z gierką i mówią, e, proszę, oto, oto twoje pudełeczko, nie? Z twoją gierką. I to było Sony, które te powiedzmy osiem lat temu to był powiedzmy ten status Sony. Z tym Sony było kojarzony i wtedy jeszcze Sony miało dość pozytywną renomę. Jakby tym można bronić to, dlaczego padła decyzja, żeby związać się z takim, a nie innym wydawcą. To jeszcze ogólnie mamy jeden tweet, który trochę timeline'owo wybiega do przodu, ale jest w nim ważna informacja, która dotyczy tego, co się wydarzyło w przeszłości. C E O Arrowheada mówił o tym, że jakby rozmawiamy z PlayStation, szczególnie w kontekście tych państw, które nie mogą e, użyć P S N-a, zostaliście wysłuchani, rozmawiamy na ten temat. No i ogólnie tutaj ktoś skomentował, że dlaczego zachowujesz się tak, jakbyś był totalnie bez winy. Powinieneś najpewniej wiedzieć, że P S N był jakimś wymogiem lata temu. No i tutaj znowu jest ten niezrozumienie, że to jakby nie było coś, co zostało wprowadzone nagle, tylko to było od początku gry, no ale mniejsza, mniejsza o tym. I właśnie tutaj chodzi, to jest właśnie ten tweet, o czym mówiłem, że on się przyznaje do tego, bo w wcześniejszym tweetie było mówione o tym, że została podjęta decyzja. Tutaj przyznaje się C E O do tego, że to jego decyzją było to, żeby od-, odciąć te konta, żeby poprawić stabilność serwerów. W sumie to z jego winy tak na dobrą sprawę jest to, że nie upewnił się, że gracze są świadomi tego, że to będzie wymóg i niewystarczająco dużo o tym rozmawiali. Wiedzieliśmy o tym, że taki wymóg będzie sześć miesięcy, zanim gra została odpalona. I teraz, kiedy już powiedzmy znamy historię tego, jak to było w przeszłości, kiedy zostało to podpisane, kiedy zapadły odpowiednie decyzje i to, że na początku faktycznie ta gra tego wymagała, tylko ten wymóg został zdjęty, to porozmawiajmy o pierwszym, powiedzmy, pierwszej reakcji zarówno community, jak i samych deweloperów i <laughs> community managerów. To jest chyba największy kwiatek. Oczywiście community się obsrało i jak najbardziej słusznie i głównie o dziwo, nie dlatego, że ej, muszę zrobić parę klików, tylko faktycznie ludzie stanęli obroną za tymi graczami, którzy pochodzą z rejonów, którzy zostaliby po prostu całkowicie odłączeni od gry. Oczywiście yy, ważnym punktem też było to, że ludzie nie chcą zakładać konta na platformie, której nigdy nie użyją, dodatkowo mając na uwadze właśnie to, o czym mówiliśmy, to, że Sony było wielokrotnie hakowane, ale głównie właśnie chodziło o te biedne kraje. O ile sam Arrowhead powiedział, że dobra, jakoś ogarniemy, no bez przesady nie jest tak źle, ale słyszymy wasze głosy, będziemy rozmawiać z Sony i od początku taki był komunikat od Arrowheada, no to community managerzy się no nie do końca popisali. I tutaj jeden z community managerów na Discordzie napisał taki dość, no moim zdaniem niefortunny i w ogóle nieprzemyślany wpis, ponieważ uznał, że to nie jest tak, że to jest pierwsza albo nawet czternasta mainstreamowa gra, która wydaje jakiegoś third party konta, które zajmuje parę minut, żeby stworzyć, Ale to jest dla wielu ludzi deal breaker, że muszą y, zmarnować sto dwadzieścia sekund swojego dnia, żeby wprowadzić e-mail i hasło, a potem o tym zapomnieć. Zmieńcie swój review na Steamie i wyraźcie swoje niezadowolenie na platformie, gdzie to ma znaczenie. No i ogólnie Split tutaj strasznie się odkleił i dużo community managerów niestety rozumowało w ten sposób. Była jeszcze drama na, e, na Twitterze z jedną community managerką, która akurat moim zdaniem oberwała troszeczkę za mocno, ponieważ ona mówiła o tym, że P S N będzie po to, ponieważ będzie im pomagał zarządzać banami. I to jest akurat prawda, bo P S N będzie w znaczącym stopniu pomagał Arrowheadowi zarządzać banami, ponieważ będą mieli od razu całą jakby infrastrukturę, cały framework, jaki Sony przygotował latami, żeby po prostu za takie rzeczy odpowiadać. I dla nich to jest faktycznie przydatne narzędzie pod tym, pod tym względem. Oczywiście ona powinna uwzględnić to, że ej, to zostało wymuszone przez Sony i że ogólnie się z tym nie zgadzamy, ale to jest taki jeden, jedyny benefit, jaki mamy. Zostało to bardzo źle odebrane, ona aż usunęła konto na Twitterze. To jest prawdą to, co ona pisała, aczkolwiek moim zdaniem ta cena nie jest warta tego, e, co się po prostu działo. No i znowu, że ona nie zwracała w ogóle uwagi chociażby na tych graczy, którzy zostaną całkowicie odcięci od gry, co jest oczywiście niedopuszczalne. Ona nie mówiła, że P S N ma unique I D, dlatego dobre do banowania, a nie wiem, szczerze mówiąc, w tej kwestii się aż tak nie, nie wczytywałem. Jeżeli tak, to trochę odklejka z jej strony ponownie, bo oczywiście Steam też ma unikalne I D i to nie jest żaden problem. Ten sam ogólnie community manager popisał się czymś takim. Jeden z graczy napisał: This will kill Helldivers two on Steam, backpedal or lose your player base, czyli wycofajcie się albo straćcie swój fanbase, player base, e, po czym Spitz napisał, e, myślałem, że, że masz zamiar refundnąć i sobie iść. Czyli no takie dość aroganckie podejście do klienta na Discordzie, że tak to ujmę. Ogólnie kiedy community managerzy rozmawiali sobie w taki sposób, no to sam C E O ponownie zaczął opowiadać i zaczął sam się do tego odnosić. Mówił o tym, że e, linkowanie kont i zlogowanie się dodatkowej usługi nie jest czymś, co ludzie by chcieli, ale tak naprawdę muszą to zrobić i musimy to respektować. O ile Steam page gry od zawsze pokazywał, że będzie to wymóg, tak on powinien faktycznie w dużo lepszy sposób komunikować to wszystko, nie? No i tutaj pojawił się ogólnie ciekawy wpis, że ogólnie, co ogólnie z graczami właśnie, którzy nie mają w ogóle dostępu do P S N, no to e, właśnie C E O powiedział, że rozmawiają z nimi na ten temat, próbują znaleźć jakieś rozwiązanie, a dodatkowo padło jeszcze jedno ciekawe pytanie, ponieważ ktoś powiedział o tym, że chociażby w Wielkiej Brytanii, żeby stworzyć konto na P S N-ie, musicie wysłać swój dowód osobisty, swój numer telefonu albo zrobić skan twarzy, żeby w ogóle e, zrobić e, konto. Tam w ogóle ludzie to debunkowali, czy to jest prawda, czy nieprawda, były pokazywane różne screenshoty i tutaj ktoś napisał, że it is true for those who reside in U K and Ireland, no i na to odpis odpisał C E O, że wow, to w sumie dość pojebane i zakładam, że to pewnie prawo Wielkiej Brytanii w sumie wymaga, żeby weryfikować się w taki sposób, co jest najpewniej prawdą, że to jest właśnie ze strony powiedzmy jakiejś wewnętrznej, co nie zmienia faktu, że jest to gówniane i nawet sam C E O to przyznał, że to brzmi jak trochę zbyt dużo dla mojego umysłu kochającego wolność. I co więcej, tak jak niektórzy z was już zdążyli zauważyć, Na przykład w takim kraju jak w Ukrainie, oj, nie chciałem analizować strony Twittera, nie da się w ogóle założyć P S N-a bez posiadania konsoli. In response to your request, we would like to inform you that registration of an account of region of Ukraine is possible only through the console itself. Tylko jeżeli masz konsolę, to tylko przez konsolę możesz założyć konto na P S N-ie. Czyli jeżeli nie masz konsoli, to chuj ci w dupę, nie pograsz sobie w Helldiversów na komputerze. Puh, no pojebana sprawa. Szczególnie trzeba mieć na uwadze, że na pewno Ukraina nie jest jedynym krajem, która ma taki wymóg. Najpewniej jest więcej krajów, które musiałyby zapłacić dwa tysiące, żeby pograć sobie w gierkę. To więcej niż edycja najdroższa Escape from Tarkov, a to już jest sztuka. No i ogólnie małpy silne razem, zaczęła się wielka akcja downvotowania. Jeszcze niedawno tak wyglądał Steam Score Helldiversów dwa. Przypominam, gra początkowo była overwhelmingly positive i all reviews zeszły do mixed, a recent reviews zeszły do potężnie negatywnych. Małpy razem silne i to dość zabawne, bo gra, która uczy nas w pewnym sensie, żeby działać wspólnie, żeby razem wykonywać pewne obiektywy, żeby razem realizować pewne zadania, bo inaczej one się nie powiadą. Razem jako cała społeczność Helldiversów nagle się okazało, że kurde, te umiejętności zostały przeniesione do prawdziwego życia. Szacun. Ogólnie o dziwo to, że gracze zaczęli dawać negatywne reviewsy, zdało egzamin. Zaczęło działać, co prawda powoli, ale coś tam zaczęło się ruszać. Nie tylko od strony Arrowheada, ale od strony Sony. Ale było to bardzo powolne i w sumie do samego końca nie wiedzieliśmy, jak to się do końca potoczy. Co nie zmienia też faktu, że na pewno pomocne było to, że okazało się, że Steam refunduje Helldivers dwa nawet jeżeli mamy przegrane w chuj, w chuj godzin. Osoby najpierw, wiecie, odbijały się od bota, który mówił, że nie no, kolego, masz przegrane więcej niż dwie godziny, ale kiedy ponownie upominali się, mówiąc o tym, że zostało zmienione Terms of Service, co nie do końca było w sumie nadal prawdą, ponieważ od początku i przez cały czas ten wymóg P S N-a był widoczny na Steam Store, to mimo to ludzie pracujący w Steamie decydowali się refundować Helldiversów dwójkę i ludzie faktycznie zaczęli to robić. Więc nie dość, że zaczęli, zaczęli refundować grę, co oczywiście najbardziej uderzy, e, zarówno dewelopera, jak i publishera, to zaczęli wystawiać negatywne reviewsy. W międzyczasie w ogóle doszło do tak zwanego incydentu, czyli za- zaczęły się rozmowy z tym, co zrobić z krajami, które nie mają dostępu do P S N-a. Czy może pozwolimy im jednak nie podpinać tego P S N-a? I tutaj Sony wpadło na genialny pomysł, o czym dowiedzieliśmy się ze SteamDB, czyli Helldivers dwa przestało być możliwe do kupienia w stu siedemdziesięciu siedmiu krajach, gdzie P S N jest niemożliwy. Te wszystkie kraje, łącznie z Unknown Code X D, <laughs> zostały zbanowane i nie można już było kupować Helldiversów w tej, tych krajach. Najprawdopodobniej w tych krajach nie, W tych krajach nie będzie można również grać. Niestety Watykan również sobie nie pogra, papież sobie nie ponurkuje już z nami w Helldiversach oraz ktoś może się zdziwić, że Japonia jest na liście, no przecież Sony jest w Japonii, ale okazuje się, że dlatego, że Japonia ma po prostu swoje jakieś tam oddzielne systemy od tego, ma jakąś tam swoją wersję Helldiversu, która jest tylko dla Japonii, nie? Więc no Sony jakby za jednym zamachem pokazało, jak sobie strzelić w obydwa kolana z jednej broni, co już jest sztuką, ale można. W tym momencie to było takie chyba apogeum. Tego momentu reviewsy zaczęły po prostu napierdalać, jak jeszcze parę dni wcześniej Helldiversi spadający z nieba na niewyzwolone planety, yy, zaczęły się jeszcze więcej refundów, zaczęło się jeszcze większy uproar, że no jak można odciąć ludzi od gry, którzy za nią zapłacili. I w tym momencie coś drgnęło. Coś zaczęło mocniej drgać i widzieliśmy to chociażby przez Redemption Arc Community Managera Spitza, o którym dopiero co mówiliśmy, który powiedział o tym, że trwają wewnętrzne dyskusje. To było dwa dni temu. Trwają dyskusje o obowiązkowym łączeniu kont i nie może mówić zbyt wiele, ale ogólnie deweloperzy, sami deweloperzy są bardzo negatywnie tego nastawieni i szukamy lepszych opcji. Jeżeli żadna lepsza opcja nie zostanie zaproponowana dla graczy, którzy nie mają P S N-a, zapewniam was, że nie zrobimy obowiązkowego P S N-a dla tych ludzi. Nie zmusimy ludzi, żeby łamali T O S Sony albo żeby nie grali w grę. Ktoś może się zdziwić, o co chodzi z łamaniem T O S Sony, bo było parę gagatków, którzy pomyśleli, ej, ja mam V P N-a, ja sobie przejdę do kraju, który może grać w Helldivers. I wiecie, co się stało, jak używali V P N-a? Dostawali kurwa bana za to, że używają V P N-a i to łamie T O S Sony. No, więc jeszcze przy okazji tej dramy parę osób w ogóle wyłapało bana. Taka ciekawostka. Co oczywiście dolało oliwy do ognia. Wszystkie zmiany, które ogłosiliśmy na Steamie i które są Frequently Asked Questions, wychodzą od Sony, a nie od naszego teamu. Tutaj też warto nadmienić, że we Frequently Asked Questions było wcześniej powiedziane, że P S N będzie opcjonalny do linkowania w gra online od Sony, a teraz się to zmieniło dokładnie w dniu tej dramy na to, że jest to jednak obowiązkowe. I oczywiście Frequently Asked Question nie jest żadnym wiążącym dokumentem i to się może zmienić, to nie jest żadna umowa ani nic w tym stylu, no co nie zmienia faktu, że jest to bardzo gówniany krok. No i tutaj chyba największy moment Redemption Arc, e, kiedy Spitz mówi o tym, że nie miał pojęcia, że są e, kraje, które nie mogą zrobić P S N-a, kiedy mówiłem o tym, o, wiecie, ten statement, że o matko, że płaczecie, że to jest tylko sto dwadzieścia sekund i tak dalej. Bardzo przepraszam za to, że z-, zakładałem, że to jest tak łatwe dla wszystkich. Nie martwcie się, nie chcemy nikogo zmuszać, żeby nie grali w grę albo żeby łamali T O S Sony. E, będzie lepsze rozwiązanie. Tutaj ogólnie powiedział coś bardzo odważnego. To jest jakby już takie dopełnienie tego Redemption Arc. Okej, przeprosić każdy może, ale to powiedział coś odważnego, coś co mam wrażenie, żaden pracownik żadnego studia, a tym bardziej podwydawcą takim jak Sony, nie powinien mówić, ponieważ to jest praktycznie od buta stracenie pracy. Ponieważ Spitz powiedział, że róbcie Refundy, dawajcie negatywne reviewsy, ponieważ to jest nasza dźwignia przetargowa podczas rozmowy z Sony. Oni nie czytają naszego Discorda. To jest bardzo dla nas przykre, że nasza gra traci na rankingu, ale no to jest tak naprawdę konieczne i ogólnie cały team jest po stronie graczy. <laughs> No i wiecie, pracownik studia, który mówi wprost o tym, że refundujcie naszą grę, dawajcie negatywne opinie, no ogólnie większość osób myślała, że, że to jest koniec, że to jest moment, w którym Spitz się pożegna z pracą i w sumie to nie wiadomo, co będzie dalej z tą dramą. Bo wiecie, często jest tak w internecie, że ludzie płaczą i to nie znamy od dziś. Płaczą na Redditach, płaczą, płaczą na Twitterze, płaczą wszędzie, gdzie się da, a finalnie okazuje się, że no nic nie zostaje zrobione. Kto ma w dupie to, że ludzie płaczą, ważne, żeby hajs się zgadzał. No tylko że w tym przypadku mandr- małpy mądre razem. Małpy nauczone, jak grać w Helldivers kooperatywnie i jednak duża ilość negatywnych reviewsów, totalnie niszczącą grę, a co za tym idzie refundy, okazało się, że o dziwo to przyniosło skutek, ponieważ szóstego maja o szóstej rano Sony ogłasza, że słyszeli feedback odnośnie linkowania kont i wycofują się z tej decyzji. Nadal uczymy się, co jest najlepsze dla pecetowych graczy i wasz feedback był niesamowicie ważny. Dziękujemy, że wspieracie Helldivers. Więc można powiedzieć, że wygranko. Gracze wygrali. Niesamowite. Udało się wymusić zmiany na molochu, jakim jest Sony. W ogóle ciekawostka, Spitz nadal pracuje w Helldiversach. O dziwo nie został wywalony, chociaż sam przyznał, że był pewien, że straci pracę i jego przyszłość nadal jest nie do końca znana, ale póki co pracuje, więc wow, ciekawa rzecz. I tutaj e, ważną rzecz napisał Pirate Software, że streamer bardzo znany, który ma też zresztą background w game devie, jak i w ethical hackingu, który mówi o tym, że jest to coś, co już jakby na zawsze, miejmy nadzieję, że się nie myli, pozostawia e, jakby plamę na marce Sony na bardzo długo. Chociaż prawda jest taka, że jakby nam dali Bloodborne'a na P C, to wszyscy by o tym kurwa od razu zapomnieli. Wow, to jest właśnie niesamowite. Jak ludzie zaczęli głosować faktycznie portfelami, to coś się zmieniło. Niezwykłe. W ogóle warto też nadmienić, że C E O już nawet widać, że kamień mu spadł z serca, bo zaczął śmieszkować na temat tego, że ej, patrzcie, że te negatywne reviewsy to w sumie wyglądają jak bardzo fajny wzór na pelerynę w Helldiversach, nie? No i ludzie już ogólnie, już są rozmowy w toku z teamem, żeby potencjalnie dodać pelerynę z takim wzorem, co byłoby dość e, ciekawym zwieńczeniem całej tej sytuacji. No i ogólnie bardzo miło widzieć, że ten C E O już ma taki dobry humorek, bo wcześniej naprawdę było widać, że od pewnego momentu mu to wyszło, weszło na psychę, ponieważ e, ktoś na przykład napisał, że ej, bo PlayStation Network nie jest wspierane w moim państwie, co powinienem zrobić? I on napisał po prostu I don't know, z kropką. I jakby część osób to odebrało jako takie, nie wiem, pyszne, jako takie na odpierdol się, że nie wiem, X P P nie mój problem. A ja mam wrażenie, nie, może ja interpretuję zbyt mocno tą kropkę. Na końcu mam wrażenie, że to była już taka bezradność, nie? On po prostu siedział przed tym kompem załamany, nie wiedział co nie co robić, nie wiedział, co z tą sytuacją począć, bo w sumie dużo rzeczy jest zależne od Sony, a nie od niego. I po prostu kurwa z tej bezradności napisał nie wiem.
Po prostu kurwa nie wiem. W tym momencie Helldivers ma już na Steamie opinie mieszane. Więc jak widzimy, gracze znowu głosują na plus, chociaż moim zdaniem jeszcze nieco za wcześnie. A wiecie czemu za wcześnie? Ponieważ nie nastąpiła rzecz, która trochę też obnaża hipokryzję graczy, nie? Bo było mówione, że nie, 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 my nie robimy tego dlatego, że nie chce nam się linkować konta. My to robimy dla naszych braci, dla naszych Helldiversów, którzy nie będą mogli nurkować razem z nami, ponieważ nie ma P S N-a w ich państwie. I wiecie jaki jest problem? P S N-a nadal nie ma w tych państwach. Nie weszła jeszcze zmiana, która by cofnęła wstawienie tych stu siedemdziesięciu siedmiu krajów na blacklistę. I Thor, Pirate Software, napisał bardzo mądrze, że on nie zmieni swojej, swojego reviewsa, dopóki nic nie zostanie zrobione z tym. I moim zdaniem to jest słuszna podstawa, bo to naprawdę nie chodzi kurwa o to, że o matko nie chce mi się linkować konta. Nie chodzi o to, że dajemy swoje dane do kolejnej firmy, która je sprzeda Chińczykom, mimo tego, że nasze telefony wiedzą kurwa o nas wszystko, każdy ma praktycznie Facebooka, Instagrama, wszyscy już tak naprawdę wiedzą o was wszystko, to podpięcie waszych danych do kolejnego konta nic absolutnie nie zmienia. To rozchodzi się tak naprawdę o tych graczy, którzy faktycznie nie mogą grać i jeżeli ty, widzu, masz Helldivers i dołączyłeś do akcji, wystawiłeś negatywną opinię, to faktycznie nie cofaj jej, dopóki ten wymóg nie zostanie spełniony. Bo tak naprawdę to jest ważniejsze, żeby to zostało spełnione, bo to właśnie chodzi o tych graczy, którzy aktualnie nadal nie mogą bawić się w Helldivers, ani nadal nie mogą kupić Helldivers. Co nie zmienia faktu, że myślę, że jako społeczność graczy możemy być z siebie dumni. Myślę, że jako społeczność graczy pokazaliśmy, że tak naprawdę kiedy w sensowny sposób głosujemy, kiedy w sensowny sposób wyrażamy swój sprzeciw, naprawdę może oddać. I o ile ta batalia była krótka i dość efektowna, to myślę, że jako cała społeczność graczy możemy wyciągnąć z niej dość ważne lekcje i dość ciekawie się to śledziło. Powiem wam szczerze, gdzieś czułem z tyłu głowy, że to się zakończy w taki sposób, że Sony się w końcu ugnie, ale myśl-, miałem wrażenie, że takie kopium i że realnie się bardzo zawiodę. Wygraliśmy. Jest to jest naprawdę zabawne, że gra właśnie, która uczy kooperacji w świecie gry, nagle okazało się, że w tym świecie realnym też nauczyliśmy się, jak działać razem, że tak to ujmę. No i to w sumie wszystko, co miałem do powiedzenia w tej kwestii. Darthian bez odbioru.